Cześć, to Kuba S. Dzisiaj jestem z moim bratem.
Tymkiem!
Tak, i dzisiaj otwieramy paczkę. Już wam ostatnio wspominałem w odcinku, co to może być. No i teraz już wam to otworzymy. Dobra, to już się dostaliśmy do tutaj pudełka, opakowania i teraz otwieramy to.
No więc wyjmujemy.
Dobra. Tak.
Jest! Jest!
I to jest Killow. Tak, już od dawna, w sensie ja bardzo chciałem Killowa, mój brat również. Także już wam go teraz też pokażę bardziej z bliska. Dobra, a więc teraz możemy go dać tutaj tutaj na moją półkę, gdzie mam wszystkich, tak jakby moich synów, tak, synów Garmadona, dobrze.
Synów Garmadona. Łącznie z szpiegiem Zejnem.
Zejnem, tak. Także tak on się tutaj prezentuje, no i jeszcze wam mogę sobie pokazać, tak jakby, no po prostu to już widać, że jest i większy, i wyższy niż zwykła mini figurka Lego. Okej, no to co, to już było.
Na tyle.
Tak, dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z czym?
Róbcie z dzwoneczkiem.
Tak? No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!
Do zobaczenia.